Pokazywałem, jak byłem mały, teraz się wstydzę. No, dokładnie tak. Żadnych swat. Same se swatajcie, taki inteligentni jesteście. Ja się poradzę bez waszych swatów. Słabo się naładowało. Tak. Tak o, mogło być trochę lepiej. Ale to też wcale nie jest mocne. Ostatnio się zastanawiałem, czy by nie kupić. Pokazują takie ala uliczne, nie? Latarnie. Ale raz, że to ma chyba solara wbudowanego na wierzchu, co by mi przeszkadzało tutaj. Było do dupy. A dwa, myślę, że to jest trochę przereklamowane. Ale nie wiem, trzeba by wziąć i sprawdzić. Co? Małgoś nie będzie ruchać żadnych dzwonków? A co mnie to interesuje?
Chodź, zostaw to brat. To. O, kopa. Samolot mi nie startował? Taki huk. Dziwne. Już? Trochę nie z tego miejsca, ale ja wiem, tam zza góry może ten odbija. Tak, jestem na 123 odcinku Blicza, czyli ten prawie połowa. Dzisiaj ten zakończę gdzieś mniej więcej w tym momencie, w którym chciałem. Tylko się... To helikopter chyba. No. Albo jakiś ten inny samolot, tylko taki bez silników odrzutowych, bez turbin, tylko taki ten, taki na łopatkach, nie wiem, jak to się powinno nazywać. Jak to się powinno mówić? O. Śmigło, <laughs> no nie śmigłowiec, śmigłowiec to jest kurwa ten helikopter, nie? No tam miga sobie. Na lotnisko ciśnie. Chodź. Aha. O. O, tam pociąg sobie jedzie. O, weź to poczuj. Gdzie?
Moja siora będzie przyjeżdżać co niedziela? Która? Ta, co nie jest moją siorą? Bo ruszaj dupę. Znowu jakieś białoruskie wieśniaki. Muszę się zmobilizować, wrócić znowu do brzuszków i pompek, bo widzę, że to tak samo z siebie nie będzie chciało zejść. Robię mało fizyczną pracę, żeby ładnie sobie wszystko spalać. Stanie, machanie rękami, utrzymywanie pozycji to jest mało. Definitywnie. Przydałaby mi się ławeczka z jakimś gryfem i z obciążnikami. Tylko taką ławeczkę jeszcze ze wspornikami na nogi, żeby sobie ładnie stópki założyć i naginać brzuszki. Nie są drogie, kiedyś chciałem kupić. Będę musiał coś wymyśleć. Dłuższy czas myślę jakoś tak nad jakimś takim patentem, żeby sobie stworzyć coś takiego na zasadzie domowego sposobu, żeby nie podkładać nóg Bóg wie gdzie, pod jakieś stoły czy fotele, które się przesuwają, tylko żeby było coś. Stój. Żeby było coś takiego. Chociaż teraz sobie myślę, jakby wziąć taki profil, nie wiem, 10 na 10, 20 cm ze 30 długości i go przykręcić do ściany, to myślę, że to chyba było najlepsze rozwiązanie. Jeszcze wyciąć go, przeciąć go w pół po ukosie, żeby zrobić, tylko jak go wtedy przykręcisz, człowieku, na kątownikach. Wtedy sobie ładnie przy ścianie stópki ciach, paluszkami zapinasz i jedziesz. Bo.
Jaki przystanek znowu? Tyle przystanków w okolicy, człowieku. Jak zwykle nie wiesz, co tracisz. To. Waruj. No. Ten będzie bąki puszczał teraz. Chyba, że szybko wejść do domu czy coś. Menela! Panie, tyle dzisiaj znowu było dziewczyn, tylko żadna nie chciała przyjść, ani nic. Cholera jasna. Taki sam siedzę tutaj. Ej. Nie, znowu powie, że piernął. Jebnę zaraz. <laughs> Prawidłowa reakcja. Tak. Latarka, właź do kieszeni, ty.
Bye bye.